Cześć! Dziś przygotowałem dla Was dwupoziomowe mieszkanie położone w Ząbkach przy ulicy Zielenieckiej trzynaście. Zobaczcie sami. Serce tej nieruchomości to klimatyzowany salon połączony z aneksem kuchennym. Duża przestrzeń oraz wysoki na ponad cztery metry sufit sprawiają, że każda chwila spędzona w tym miejscu to czysta przyjemność. Miłośnicy gotowania z pewnością odnajdą się w kuchni wykonanej na wymiar. Pełne A G D oraz dużo blatu roboczego sprawia, że nie zabraknie tu miejsca na przygotowanie posiłku. Na tym poziomie znajdują się jeszcze łazienka z prysznicem oraz przedpokój z szafą wnękową i drewnianymi schodami prowadzącymi do części prywatnej. Na piętrze znajdują się trzy ustawne pokoje. Każdy z nich ma ponad czternaście metrów kwadratowych i idealnie nada się na sypialnię, pokój dla dziecka czy gabinet do pracy. Druga łazienka ma pięć metrów kwadratowych i została wyposażona w wannę z hydromasażem. Warto dodać, że na tym poziomie znalazło się jeszcze miejsce na pomieszczenie gospodarcze. Mieszkanie położone jest na zamkniętym, strzeżonym osiedlu w cichej i spokojnej okolicy. Na terenie osiedla znajduje się ogólnodostępny parking dla mieszkańców, plac zabaw dla dzieci oraz boisko do gry w piłkę. Lokalizacja zapewnia nam dostęp do pełnej infrastruktury. Są tu szkoły, przedszkola, sklepy spożywcze, restauracje oraz ośrodki zdrowia. Wszystko w zasięgu krótkiego spaceru. Natomiast sprawną komunikację z Warszawą zapewnią pobliska stacja P K P oraz przystanki autobusowe. Funkcjonalny układ, duża przestrzeń i świetna lokalizacja. Jeżeli chcesz zobaczyć to mieszkanie na żywo, zadzwoń do mnie i umów się na prezentację.